Tupciu, proszę cię, nie jedz tak głośno.
Dlaczego nie mogę głośno?
Dlatego, że to niegrzecznie.
A? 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 Psi!
Tupciu, zasłaniaj usta.
Hmm.
Halo? Cześć, babciu. Wiesz, że mama bierze nas dzisiaj do parku?
Tupciu, nie mówimy z pełnymi ustami, to niegrzecznie.
Mm. Mam już dosyć, dosyć tego mówienia w kółko, że to niegrzecznie.
Witaj, mamo. Tak, rzeczywiście piękna dziś pogoda. Dziękuję. Życzę miłego dnia.
Mhm.
Hmm?
Lekcja pierwsza dobrego wychowania. Jak pić herbatę.
Mm. Mm.
Czekaj, zaraz ci pomogę.
No!
Dobrego wychowania lekcja druga. Bądź opanowany, nawet w trudnych sytuacjach.
Natychmiast mnie stąd wypuść!
Zdaje mi się, że nad tym musimy jeszcze popracować.